Cześć, witajcie na moim kanale. Była sobota. Jak była sobota, to była giełda staroci. A jak była giełda staroci, to poczyniłem pewne zakupy. Zaraz Wam je pokażę. Przyjechał sprzedający, który chciał chyba wyczyścić swoje stany magazynowe i sprzedawał wszystko w dużej promocji. Pierwsze co proszę, centralka MD2Z. Jest to moduł alarmowy do systemu detekcji gazów Gazex, polska firma. Ta centralka w połączeniu z zaworem gazowym, syreną oraz z czujnikiem gazu jest montowana w kotłowniach gazowych większej mocy. Tutaj nic nie będziemy odzyskiwać, spróbuję znaleźć na nią kupca. Kolejny zakup, falownik ABB. Oglądałem na kanale chyba 4 strony złomu rozbiórkę takiego falownika. Nie ma tutaj nic, co by wpływało na jego większą wartość. Nie ma sensu odzyskiwać. Spróbuję go sprzedać. Mam nadzieję, że znajdzie się jakiś kupiec. Może to na części, może do naprawy, może do jakichś testów. Warto spróbować to upłynnić. Tutaj też jest jakiś kolejny falownik. Nie ma nazwy, symbol SV055 1G 5A. Tutaj on jest, widzę, że troszkę ma chyba większy radiator. Cały aluminiowy. Tutaj jeszcze jest jakiś kawałek. Więc jeżeli tego się nie uda sprzedać, też będę próbował. Jeśli nie, to i ten, i ten drugi pójdą na odzysk. Tutaj mamy czasowy wyłącznik nadprądowy RIT 213. Fajna, stara obudowa. Otwieramy. W środku tutaj widzę, że jest jakaś cewka. Może będą jakieś groszki srebrne. Sprawdzałem archiwalne aukcje. Sprzedał się chyba jeden, jakieś, nie wiem, 15 zł. Ja go spróbuję też wystawić, sprzedać. Jeśli nie pójdzie, oczywiście na odzysk. Natomiast samą tą obudowę może zostawię. Powieszę gdzieś coś w środku, może fajnego wsadzę. Lubię takie stare rzeczy. Fajny element dekoracyjny.
Tutaj mamy polski podgrzewacz elektryczny Kospel Luxus. Jeśli on trafił na giełdę, to uważam, że raczej jest uszkodzony. Nie chciałbym tego sprzedawać, bo nie chcę mieć jakichś tam problemów czy zwrotów. On powinien być bogaty w jakieś metale, na pewno miedź, na pewno mosiądz. To idzie od razu na odzysk. Kolejny towar. Tu jest jakiś chyba zasilacz. Tu przebija się cewka, kondensatory. Po wpisaniu jakiegoś tutaj kodu, który się pojawia, no niestety nie mogę tego zidentyfikować. Tutaj typowo na odzysk. Oj, tu są chyba pozłacane piny. Tak. Są pozłacane piny. Może w środku jeszcze będzie też coś cennego. Kolejny element to jest jakiś sterownik. To już jest konstrukcja nowocześniejsza niż ten RIT. Jakieś przekaźniki, więc będzie sreberko, radiator, przewody. Cały tutaj z tyłu radiator jest aluminiowy. W środku cewka, ale toroidalna to się chyba nazywa, więc tutaj miedzi nie będzie dużo. Będziemy rozbierać. I teraz ostatni mój zakup. Wisienka na torcie. Muszę to postawić, to jest bardzo ciężkie. Muszę się przestawić, żeby Wam pokazać. Z tego, co udało mi się wyczytać, jest to multifasownica.
Polski produkt. Montujemy to na stanowiskach kasowych. Ta przegroda jest przegrodą, w której, znaczy ta szuflada jest szufladą, w której są przegrody. Trzymamy tutaj banknoty oraz bilon. Tutaj jest szuflada depozytowa. Wrzucamy nadmiar gotówki. Ta szuflada jest na jakieś podręczne rzeczy, rolki do kasy fiskalnej, może jakieś klucze, długopis. Tutaj mamy przewód. Jest zasilający, wtyczka uszkodzona i sygnałowy. No, może podłączymy to, zobaczymy, jaki będzie efekt. No zobaczymy, czy to działa, czy wywali bezpieczniki. Pojawiło się napięcie. Działa. Ok. Multifasownica. Wyskoczył napis. Kod lub menu. Prawdopodobnie nie otworzę tego w żaden sposób. Potrzebny jest kod dostępu lub kluczyk. Tu jest miejsce. Z tego, co udało mi się obejrzeć, prawdopodobnie trzeba będzie się dostać do tej fasownicy od tyłu. Tam są jakieś śrubki, klapka, bo tu raczej w żaden sposób tego nie otworzę. Witam. O, data się pokazuje. Ok. 4 jedynki nie podziałały. 1, 2, 3, 4 też nie podziałały. Wprowadzone kody. Podaj kod BOS. 1, 2, 3, 4. Nie ten kod. 1, 1, 1, 1. Jak 4 jedynki nie działają. Dobra, spróbujemy to rozebrać mechanicznie. Chyba że ktoś z Was oglądających ma pomysł, jak to otworzyć tutaj ze strony panelu. No okej. W takim razie dziękuję za poświęcony czas i widzimy się prawdopodobnie na rozbieraniu multifasownicy. Nie powiedziałem o najważniejszym. Oczywiście wszystkie te produkty kosztowały mnie dokładnie 70 zł. Także myślę, że część rzeczy upłynnimy, część rozbierzemy, będzie odzysk. Wyjdzie z tego fajny plus. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.